Musiałem wzbudzić w sobie odwagę, żeby pójść i powiedzieć tak, jak myślę, o tym, co sobie wymyśliłem. To wzbudzenie odwagi pokazało mi, że ja się nie czuję pewnie z innymi osobami, które uczą. Nie czuję się pewnie, obawiam się ich oceny, obawiam się ich niezrozumienia, obawiam się jakiegoś takiego, że przyniosę zawód, że nie, przecież konferencja miała nie o tym być, jak się definiuje pojęcia, tylko miała być o czymś innym. I myślę sobie, że ta cała niepewność, to audytorium, które mam w głowie, jest nieprawdziwe. To znaczy ja sobie to wymyśliłem. I ja sobie to wymyśliłem z jakiegoś powodu. I po raz kolejny aktywnie muszę zwalczyć w swojej głowie jakieś przekonanie o całej grupie ludzi i pójść z ciekawością zobaczyć, jak oni zareagują. Czy moje żarty będą śmieszne, czy mój temat będzie ważny i czy ta interakcja, która będzie później, będzie jakoś wartościowa. I myślę sobie, że to ważne doświadczenie. I wydaje mi się, że osoby, które uczą, powinny też publicznie opowiadać o tym, jak to robią, dlaczego to robią, jaki jest sens robienia tego i spotykać się z opiniami innych osób i doświadczyć przychylności, takiej, której ja doświadczam i jestem za to bardzo wdzięczny.